Dobra.
Możliwe także posiadanie dziecka wspólnego.
Uwaga, przepraszam, muszę się dobrze ustawić.
Dziękuję.
Proszę troszeczkę. O, dziękuję.
Ktoś z Państwa do mnie dzwonił w trakcie porady, to była taka osoba, która wykręciła ten mój numer telefonu, bo to jest najłatwiejsza droga, żeby tutaj się dostać.
Podnoś troszkę.
Proszę Państwa, coraz mniej osób dzwoni, coraz większa szansa. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, pani wróżko Halino, tak?
Witam, tak, wróżka Halina, witam w programie pana. Proszę o imię i dwa pytania.
Proszę panią, tak, moje imię Edmund, 43 lata.
Tak?
Ja mam do pani takie pytanie, ponieważ moja żona ostatnio zaczęła karierę w takiej, można powiedzieć, międzynarodowej korporacji, nazwy nie chcę wymieniać.
Dobrze.
I proszę panią, ona, zauważyłem, patrząc, prawda, z okna, że zadaje się z bardzo młodszymi mężczyznami, młodszymi ode mnie, czyli na przykład 25.
Proszę pana, tak, dokładnie tak, żona przeżywa drugą młodość i rzeczywiście robi karierę, troszeczkę jej to zawróciło w głowie, rzeczywiście kręci się koło niej dużo młodszy mężczyzna.
No. Ale mogę jeszcze zadać drugie pytanie?
Tak?
Pani wróżko, bo właśnie kręcą się ci młodzi mężczyźni i kręci się koło nie... Mogę podać imię, czy to nie bardzo?
Ja już widzę go, proszę pana. Tak, to jest ten konkretny mężczyzna, którego pan ma na myśli.
Tak.
I on dąży do tego, żeby rozbić wasz związek, ale jemu się to nie uda. Żona przeżyje krótki romans, ale do pana wróci.
No dobra, przestań pierdolić.
Dziękuję serdecznie.
Tak, mogę zadać to pytanie właśnie, które chciałem zadać?
Chciałem zadać pytanie, czy krąży jadalne majtki, to do mnie wróci, kurwa, ale...
Ja już odpowiedziałam.
<laughs> Ale się nie udało.
Dziękuję bardzo.
Nie mówię, to ja.
Proszę państwa.